Moje najciekawsze przeżycia z rozmów kwalifikacyjnych, część pierwsza. Myślę, że każdy z Was zna takie firmy jak Amazon, Apple czy Netflix. I zapewne każdy z Was chciałby w nich pracować. Uwierzcie mi, że ja też o tym marzyłam. I kiedy dostałam się na rozmowę, byłam zachwycona. Poszłam super nastawiona na rozmowę, czekając, jakby po prostu miało wydarzyć się coś niesamowitego. Ha! I powiem Wam tak, wydarzyło się. Mianowicie na tej rozmowie dowiedziałam się, że w pracy tej nie ma czegoś takiego jak urlopy kiedy chcesz, że w większości kwartałów nie można brać urlopów, że jak są święta, jakieś dni wolne i tak dalej, to też nie można brać. Generalnie na moje pytanie, kiedy można brać urlopy, <laughs> to pani była troszkę taka <laughs> confused. Dodała do tego jeszcze, że w każdym tygodniu występują nadgodziny i w zasadzie nie ma czegoś takiego jak normowany czas pracy. Wyobrażacie sobie moją minę, jaką wtedy zrobiłam? Stwierdziłam, że cóż, jak jestem bardzo zdesperowana i no, że kurczę, no taka wymarzona firma, no może się poświęcę. Ale pani chyba zobaczyła moją minę i niestety nie było mi dane przejść do następnego etapu. Wiem, że na pewno nie jest tak wszędzie i ja teraz absolutnie nie generalizuję, ale zdecydowanie była to pierwsza i mam nadzieję ostatnia taka sytuacja w moim życiu i zdecydowanie dziękowałam, że nie zaprosili mnie do kolejnego etapu.